Chcielibyśmy wierzyć, że proponowany przez nas czwarty filar ochrony przeciwko COVID dziewiętnaście w postaci dezynfekcji powietrza w obecności ludzi stanie się oficjalną rekomendacją w zakresie ochrony wobec SARS-CoV dwa.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Wiesław Freczuch i jestem właścicielem firmy MEXEO z Kędzierzyna-Koźla. Chciałbym Państwu opowiedzieć o naszym ostatnim osiągnięciu, jakim jest opracowanie nowoczesnych metod dezynfekcji z zastosowaniem roztworów ditlenku chloru. Jak wiadomo, podstawowym problemem cywilizacyjnym ostatnich czasów jest pandemia wirusa SARS-CoV dwa oraz powodowanej przez niego choroby COVID dziewiętnaście. Oficjalnie rekomendowane są trzy główne filary ochrony wobec wirusa oraz spowodowanej przez niego choroby, a mianowicie dezynfekcja rąk, dystans społeczny oraz noszenie maseczek. Niewątpliwie wszystkie te sposoby są słuszne, jednak żaden z nich nie daje całkowitej pewności izolacji, nie chroni przed, całkowicie przed zakażaniem się. Ostatnie doniesienia dowodzą, że wirus SARS-CoV dwa przenoszony jest nie tylko drogą kropelkową oraz poprzez dotyk, ale znajduje się w powietrzu wydychanym przez człowieka przez okres do trzech godzin. Tak więc koniecznym sposobem ochrony, który może zagwarantować czystość powietrza, jest dezynfekcja samego powietrza. Wirus SARS-CoV dwa nie jest trudnym, opornym mikroorganizmem wobec dezynfekcji chemicznej, jednak problem polega na tym, że wszystkie znane substancje chemiczne w stężeniach skutecznych wobec wirusa SARS-CoV dwa są również szkodliwe dla ludzi.
Za jednym wyjątkiem, którym jest ditlenek chloru. Ostatnie doniesienia i dowody naukowe publikowane w recenzowanych czasopismach medycznych dowodzą, że wirus SARS CoV dwa jest skutecznie dezynfekowany, a więc likwidowany przez gazowy ditlenek chloru w stężeniach poniżej najwyższych dopuszczalnych stężeń w środowisku pracy. Wykorzystując tę wiedzę, opracowaliśmy dzięki środkom z Ministerstwa Nauki i Rozwoju, dzięki realizowanemu projektowi badawczemu, opracowaliśmy urządzenia oraz sposoby dezynfekcji powietrza w obecności osób jako czwarty filar ochrony przed COVID dziewiętnaście. Obok mnie stoi urządzenie, które stanowi rezultat wspomnianego projektu pod nazwą ClearFog Tube, skonstruowane przez firmę Tosmi z Krapkowic przy naszej współpracy, której właścicielem jest Patrycjusz Traczy-, Traczyński. Ze zbiornika znajdującego się w tym urządzeniu emitowana jest mgła ditlenku chloru w postaci aerozolu, który stanowi nośnik, z które, z którego desorbuje gazowy dwutlenek chloru w stężeniach bezpiecznych poniżej jednej dziesiątej P P M, gdzie inhalacja oraz kontakt ze skórą jest całkowicie bezpieczny, natomiast skutecznie likwidowany jest wirus wydychany przez potencjalnego nosiciela, zapobiegając infekcji, zarażeniu innych osób. Urządzenie to jest już w pełni dostępne na rynku. Nadaje się do umieszczania w salach seminaryjnych, w większych obiektach. Oprócz niego skonstruowaliśmy i oferujemy typoszereg mniejszych urządzeń w zależności od gabarytów pomieszczenia oraz zastosowana łącznie z najmniejszymi urządzeniami do dezynfekcji powietrza osób siedzących przy jednym stole.
Premium Beat dot com.
Kolejnym urządzeniem z serii prezentowanych zamgławiaczy do dezynfekcji powietrza w obecności osób jest ClearFog Light. Jest to urządzenie, którego przeznaczeniem jest dezynfekcja powietrza w mniejszych pomieszczeniach, ewentualnie w korytarzach lub tego typu obiektach. Warto podkreślić, że poza kosztem zakupu samego urządzenia, jego eksploatacja jest niezwykle tania. Jedno wypełnienie kosztujące kilka złotych wystarcza praktycznie na tydzień pracy takiego urządzenia. Pracuje ono w trybie interwałowym, na przykład minuta pracy i cztery minuty przerwy. Z uwagi na to, że jest to wystarczająca ilość potrzebna do utrzymywania w przestrzeni ludzi przebywających w pomieszczeniu stężenia poniżej jednej dziesiątej P P M gazowego ditlenku chloru. Natomiast zapobiega nadmiernemu, niekomfortowemu podniesieniu poziomu wilgotności względnej powietrza. Urządzenie rekomendowane jest do obiektów publicznych, medycznych, jak również prywatnych. Szanowni Państwo, obok mnie znajduje się urządzenie, które jest bramą dezynfekcyjną przeznaczoną do dezynfekcji przechodzących osób. Substancją dezynfekującą jest gazowy ditlenek chloru, a więc dezynfekcja odbywa się w stężeniach skutecznych wobec wirusa SARS CoV dwa oraz całkowicie bezpiecznych dla człowieka. Zademonstruję działanie tego urządzenia. Osoba wchodzi przez lamelę, uruchamia gazowy ditlenek chloru, który emitowany jest poprzez dwie dysze znajdujące się w tych pozycjach. W ciągu dziesięciu sekund dezynfekowana jest powierzchnia ubraniowa i włosy człowieka w sposób bezpieczny dla skóry.
Skuteczność oraz bezpieczeństwo działania tej bramy dezynfekcyjnej posiada pełne udokumentowanie w świetle istniejącej wiedzy na temat dezynfekcji wobec wirusa SARS-CoV dwa, które opisana jest w recenzowanych czasopismach medycznych. Szanowni Państwo, do dezynfekcji powietrza w obecności ludzi nie nadaje się nadtlenek wodoru, chlor, U V C lub ozon. Jedynie jest to możliwe w obecności dwutlenku chloru. Dla osób zainteresowanych mechanizmami, wynikami badań w tym zakresie, na których oparliśmy nasze innowacyjne rozwiązania, odsyłam do czasopisma recenzowanego Forum Zakażeń w numerze październikowym z bieżącego roku.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Nie wiadomo, ile potrwa pandemia. Firmy szkoleniowe najczęściej nie prowadzą obecnie zajęć w salach stacjonarnych. U nas w iLabie Plus jest inaczej. Dzięki stworzonym warunkom u nas zajęcia są i efektywne, i bezpieczne. Pandemia spowodowała bardzo duże ograniczenia w możliwościach prowadzenia działalności gospodarczej. Ale dzięki takim innowacyjnym urządzeniom jak ClearFog możemy bezpiecznie pracować. Możemy spotykać się w dużych zespołach ludzi. A co najważniejsze, możemy robić to, co dotychczas robiliśmy, czyli efektywnie prowadzić swoje firmy. Jestem gotowy. Mogę prowadzić zajęcia. I to bezpiecznie prowadzić zajęcia.
Premium Beat dot com.